W polskiej polityce brakuje aktywnych kobiet. Jedną z takich wspaniałych osób mamy na terenie województwa opolskiego jako kandydatkę Koalicji Obywatelskiej z numerem jedenaście na liście panią dyrektor Agnieszkę Gabruk, z którą mamy ogromnie dużo do czynienia przy realizacji przedsięwzięć wspierających pieczę zastępczą, pomoc najmłodszym, wsparcie seniorów, wsparcie osób niepełnosprawnych. Tych zadań jest naprawdę cała masa i dzięki przychylności pani dyrektor, jej sprytowi w pozyskiwaniu środków unijnych, te wszystkie zadania udaje nam się wspólnie, pomyślnie realizować. Uwielbiam zatrudniać kobiety w starostwie i jestem przekonany, że w naszej polityce, w naszym parlamencie takie osoby jak pani Agnieszka Gabruk, dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Opolu, są bardzo potrzebne, żeby Polska była krajem uśmiechniętym, wspierającym, solidarnym.
Bardzo dziękuję za te słowa, panie starosto. Oczywiście, po, jeżeli po drugiej stronie mam osoby współpracujące, takie jak pan, takim, którym zależy na tym, żeby innym było dobrze, przede wszystkim w tym przypadku dzieciom, bo tutaj na rzecz dzieci zrobiliśmy razem najwięcej. Zorganizowaliśmy domy dziecka, utworzyliśmy mieszkanie chronione, jak również kupiliśmy mieszkanie dla rodziny zastępczej zawodowej. Tych działań było bardzo dużo i za to dziękuję, za poparcie dziękuję i myślę, że dalej będziemy się wspólnie wspierać, niezależnie od tego, gdzie będę.
Zachęcam do mądrego głosowania już w najbliższą niedzielę, piętnastego października. Wśród najlepszych kandydatów jest właśnie Agnieszka Gabruk, Opole, ale także Prudnik, bo bardzo często panią dyrektor gościmy u nas z, ze wsparciem, z dobrym słowem, z pomocą.
Dlaczego chcę głosować na Agnieszkę Gabruk? Bo to kobieta skuteczna, pełna charyzmy, osoba, która w naszym województwie jako jedna z nielicznych wyciągnęła osoby starsze, niepełnosprawne z ich domów, udzieliła wsparcia nie tylko osobom niepełnosprawnym, ale osobom starszym, potrzebującym, rodzinom i z dziećmi. Udzieliła wsparcia również kadrze pomocy społecznej. Podziwiam ją, jeszcze raz mówię, za charyzmę i wspieram Agnieszkę.
Popieram kandydaturę Agnieszki Gabruk na posła Rzeczypospolitej Polskiej. Jest to osoba zaangażowana w pomoc społeczną. Dużo by można było, było mówić o tym, co zrobiła, co robi, ale jednym słowem można to określić jako przyjaciel. Przyjaciel ludzi potrzebujących.
Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że tak ważne dla mnie osoby, bo i pan burmistrz Sebastian Kornaś i pani dyrektor Ewa Pawlinów współpracują ze mną od wielu lat i wierzę, że tak będzie dalej.
Pani Agnieszka Gabruk jest osobą niesamowicie wrażliwą na potrzeby ludzkie, z dużą empatią ukierunkowanym dla osób niepełnosprawnych, osób potrzebujących. Jako dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej to osoba bardzo profesjonalna, posiadająca wiele atrybutów i realizująca wspaniałe projekty, między innymi na terenie gminy Paczków. Dlatego popieram Agnieszkę Gabruk na posła do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej.
W listopadzie będziemy obchodzić po raz kolejny święto pracowników socjalnych i święto wszystkich zawodów pomocowych. Pora chyba najwyższa, żeby odstąpić od takiego rytuału, który towarzyszy nam co roku, czyli mówienia wielu pięknych słów, wzniosłych słów o misji, o randze zawodów socjalnych. Pora wreszcie uczynić krok w zupełnie innym kierunku, mianowicie zadbać o rzeczywistą podmiotowość i wartość pracy, jaką wykonują pracownicy socjalni. Ale żeby to zrobić, to muszą być do tego osoby, które tę ideę, tę myśl będą zaszczepiać w najważniejszych gremiach w tym państwie. I taką osobą jest właśnie pani dyrektor Agnieszka Gabruk, dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, z którą mam przyjemność współpracować od wielu, wielu lat. I jestem absolutnie pewien, przekonany o tym, że jest to właśnie ta osoba, która tę ideę poprawy bytu, życia, jakości życia ludzi naprawdę bardzo ciężkiej pracy, osób, które pracują w pomocy społecznej, niosąc pomoc innym, będzie umiała zamienić na konkretne działania. Udzielam pani dyrektor pełnego poparcia w takim zaufaniu, że to, o czym teraz mówię, nie jest tylko czczą deklaracją wyborczą, ale że przez najbliższe miesiące i lata będziemy wielokrotnie słyszeć, jak w parlamencie upomina się o godne życie pracowników służb społecznych.
Bardzo dziękuję, panie doktorze. Ja od wielu lat powtarzam, że mówimy o misji, mówimy o idei, o tym, co robi pomoc społeczna, ale zapominamy o ludziach, którzy tą tworzą tą pomoc społeczną i pomagają innym ludziom. Kadra jest wielce niedoceniana, wynagrodzenia są niskie, jest także ciągle niż, niski prestiż zawodu. To musimy zmienić, musimy to usystematyzować i razem jako pomoc społeczna możemy to zrobić.